Hej, w dzisiejszym filmie pokażę, jak przygotowałem terrarium dla trzech sztuk Monocentropus balfouri oraz na to, na co zwrócić uwagę przy aranżacji pod hodowlę grupową. Monocentropus balfouri to gatunek naziemno-podziemny, który intensywnie pajęczynuje i buduje rozbudowane systemy tuneli. Dlatego kluczowe jest odpowiednie podłoże i układ kryjówek. Na dnie terrarium znajduje się, jak widzicie, dosyć gruba warstwa podłoża. Tutaj może Wam lepiej to pokażę. Dosyć, o właśnie, dość gruba warstwa tego podłoża. Tu ma około 6-7 cm. No i właśnie moim zdaniem tyle powinno zostać. W terrarium umieścimy co najmniej 3 kryjówki, żeby nie wystąpił akt kanibalizmu i żeby każdy ptasznik znalazł sobie swoje miejsce. Wykopiemy sobie w kilku miejscach takie dziurki, które później jakoś tam urządzimy, w sensie korę dajemy obok i w ogóle. Tutaj zrobimy sobie w rogu pierwsze taką pensetą, tutaj zrobimy sobie drugie, a tutaj zrobimy sobie trzecie. Dobra. Dziury są zrobione. Dobra, ogólnie wygląda to tak. Mamy tutaj 3 tunele. Za niedługo coś z tego jeszcze zrobimy. Mam plan w tym prawym górnym rogu zrobić jakąś na przykład kryjówkę dla większego osobnika, albo po prostu rozciągnąć tu sztuczne rośliny, żeby miały gdzie zaczepiać pajęczynę. Dobra, jak widzicie, tam w rogu zrobiłem sobie tutaj wejście do nory i to przykryłem korkiem. I tak właśnie chcę zabudować te 3 nory. Dobra, zrobiłem sobie takie 3 wejścia do nory i tam w tym rogu tutaj mam taki plan umieścić sztuczne rośliny. Dobra, wziąłem sobie taką małą szczepkę tych roślinek i montuję je w terrarium. Dobra, tak się prezentuje nasze końcowe terrarium. Dorzuciłem tutaj mech i takie roślinki, żeby sobie pająki zaczepiły odtąd dotąd pajęczynę na przykład. Tam mają wydrążone kryjówki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.